Już od 6 lat organizujemy przegląd teatrów Mamy i Taty. W tych przeglądach występują rodzice z nowohuckich przedszkoli.
Stąd poszło, że dziewczynę nazywano Kopciuszkiem, a ona obcierała tylko łzy fartuszkiem.
Ale co to? Wózek jest pusty, a moja Agatka zniknęła. Gdzie się podziała?
Przychodzą przedszkolaki z różnych przedszkoli, przychodzą uczniowie z okolicznych szkół, aby oglądać te bajki.
Potrafi ten lajkonik pięknie wierszem gadać, legendy, gawędy dzieciom opowiadać.
To właśnie rodzice przez cały rok ćwiczą, robią sobie próby, żeby w tym dniu, właśnie dzisiaj, 3 czerwca, przedstawić to na tych deskach kina.
Najlepiej się czuję na własnej kanapie. Tu odpoczywam, leżę i chrapię.
I zapamiętaj, kradzione nie tuczy. Dostaniesz mandat, może to cię czegoś nauczy.
Teraz uwaga. Teraz troszeczkę uspokojenia, żeby nie złościły się. To jest taka dziwna ramka, bo to jest najdziwniejsza ramka ze wszystkich ramek, które są w ulu, to jest tak zwana ramka pracy. Tutaj sprawdzamy, czy pszczoły są w nastroju roboczym, czy normalnie pracują. Pszczoły na dachu Nowohuckiego Centrum Kultury znalazły się w ramach projektu Pasieka Kraków. Na dachu NCK powstała pierwsza pasieka w ramach tego cyklu. Powstała już w lipcu 2017 roku, także to już jest trzeci sezon pracy tych pszczół. O, jakaś mnie bardzo lubi.
O, tu jest ładna ramka, ale niestety nie ma matki. Szukam matki, no bo oczywiście królowa jest najciekawszą. Pozyskujemy miody odmianowe, ale przede wszystkim skupiamy się na miodzie wielokwiatowym, którego jest w tej okolicy najwięcej. Przed nami są ogromne łąki nowohuckie, na których jest bardzo duża baza pożytkowa dla pszczół. Tutaj widać, że tu jest czerw pszczeli. Z tych komórek za kilka lub kilkanaście do kilkunastu dni wylękną się nowe, młode pszczoły. Nie możemy tego zrobić oczywiście na dachu stromym, niebezpiecznym, natomiast ten dach spełnia wszelkie wymogi i jeszcze w dodatku ma bardzo bogatą bazę pożytkową w pobliżu. Całe to gniazdo, ta część nazywa się gniazdem i tutaj się wylęgają młode pszczoły, natomiast to, co jest u góry oddzielone specjalną kratą odgrodową, to jest miodnia i tam pszczoły składają miód. Pasieka na dachu Nowohuckiego Centrum Kultury nie jest jedyna w Nowej Hucie. Od roku posiadamy jeszcze dwie pasieki. Jedna jest na Łąkach Mogilskich, druga jest na Ekospalarni. Ten miód jest przekazywany do Urzędu Miasta Krakowa i jest w formie prezentów rozdawany mieszkańcom Krakowa. Fajny jest taki, można go sobie wziąć do ręki i nic nie zrobi. Nie ma żądła.
Wierzę panu na słowo, możemy tak zrobić, że ja uwierzę Wierzę panu.
Można go wziąć. Można go naprawdę spokojnie wziąć do ręki. Trutnie nie mają żądeł. I poleciał.
Lubi czytać komiksy, zna chyba wszystkich superbohaterów.
Cały czas siedzi i czyta, a później myśli, że jest superbohaterem.
To, co go wyróżnia, to jego przekonanie, że ma supermoce.
Jest to już czwarta edycja naszego festiwalu FilmON. Jest to festiwal skierowany do osób niepełnosprawnych intelektualnie. W tym roku rozszerzyliśmy zakres na całą Polskę. Zgłosiło się do nas 40 placówek.
I najlepszą aktorką została dziewczyna, która zagrała w filmie Czerwony Kapturek.
Gdzie idziesz? Idę do babci, bo moja babcia jest chora.
W imieniu Madzi chcemy bardzo serdecznie podziękować, ponieważ Madzia boryka się z problemami chorobowymi. Pozdrawia wszystkich, niestety nie mogła dzisiaj przyjechać ze względu na stan zdrowia.
Samotnie czuję się wtedy, kiedy mi brakuje dziewczyny. Szczególnie jeszcze miałem taką sytuację, że jak mama zmarła, to ja też byłem samotny trochę, ale...
Bo mam nadzieję, że wam się to spodobało.
Tak czy nie?
A masz jakiś pomysł na inny film?
Kiedy nakręcimy?
No, możemy od jutra już zacząć.
Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ moś panie, mnie kapie po głowie.
A Paweł na to.
Wolnoć, Tomku, w swoim domku.
Jak tu na pewno chłopaki potwierdzą zaraz, zabawa przy tworzeniu filmów jest naprawdę świetna i to, co jak ja widzę, jak się zmieniają tutaj uczniowie, to jest coś niesamowitego. Jakby ten film daje strasznie dużo możliwości, że osoby nieśmiałe potrafią wyjść przed kamerę i bez żadnego oporu wystąpić.
Bo bez rodziny jest ciężko. Mam na imię Karol i najważniejsza dla mnie jest rodzina.
Gościliśmy na naszej gali finałowej grupy z całego kraju. Przyjechali uczestnicy z Siedlec, z Głogowa, z Olsztynka, z Ostródy, więc naprawdę była to duża impreza, dużo się działo i jesteśmy szczęśliwi, że chcieli być w tym dniu z nami i oglądać ich filmy i nasze filmy na dużym ekranie.
I tu nie chodzi o to, żeby wierzyć, że ma się jakieś super moce, ale o to, żeby wierzyć, że może się pomóc. Powinniśmy, tak jak Marcin, wierzyć w siebie i w swoje umiejętności. Powinniśmy dokładnie tak jak on mieć otwarte oczy na potrzeby innych i działać tym, co mamy, co potrafimy, mimo przeciwności losu. Dokładnie tak jak on.